Cześć! Dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć, jak parametr mocy krytycznej może mówić nam o postępach. Zapraszam! Dla każdej osoby wartość mocy krytycznej, czyli tej, którą w teorii jesteśmy w stanie utrzymać przez godzinę, jest inna. To, jaki wynik osiągniemy na teście, między innymi zależy od wagi, prędkości czy cech woli. Testy do odmowy zostawiają nam światełko w tunelu i bezpiecznik, który możemy wykorzystać kiedy chcemy. Tutaj musimy szarpać jak reksio szynkę do samego końca. Testowi towarzyszy dreszczyk emocji i podniecenia. To coś jak połączenie horroru z filmem dla dorosłych. Niby fajne, ale nie do końca. Każdy z biegaczy zna to uczucie. Występuje to szczególnie przy tych szybszych startach. Podejście do testu w sposób bardzo sumienny jest kluczowe dla prawidłowego określenia stref, w których musimy później trenować. Z mądrze ustalonym planem przygotowań na parametrze mocy możemy sprawdzić nasze postępy, co jakiś czas wykonując test. Dzięki niemu wiemy, czy wzmocniliśmy nasz organizm i biegamy teraz szybciej i na wyższych wskazaniach mocy, czy wręcz przeciwnie, popełniliśmy jakieś błędy i wartości watów są niższe. Ja zalecam wykonywanie testów mocy krytycznej przed okresem przygotowawczym, a następnie po, by sprawdzić to, w jakiej jesteśmy formie i jak jesteśmy przygotowani do sezonu. Jeśli jesteś bardziej zaawansowanym biegaczem, zaplanowałeś na pewno starty kontrolne na pięć czy na dziesięć kilometrów i dzięki nim możesz sprawdzić parametry mocy krytycznej, porównując na tych dystansach dystrybucję mocy. Najlepiej na testy wybrać trasy płaskie, krótkie i dobrze Wam znane. Test mocy krytycznej jest też doskonałą alternatywą do testów wydolnościowych przeprowadzanych w laboratoriach. Test mocy krytycznej jest o wiele tańszy i tak naprawdę możecie go robić w dowolnym momencie. To jest olbrzymia przewaga w porównaniu z badaniami laboratoryjnymi. Jeżeli mielibyście jakiekolwiek pytania odnośnie czegokolwiek, co powiedziałem w tym odcinku, zapraszam serdecznie do zadawania pytań. Chętnie rozwieję Wasze wątpliwości. Cześć!